Jak dziewczyny wychodzą i tańczą z pomponami, tak tutaj wyjdą jacyś chłopacy.
Paweł, po treningu do walki zostało kilkanaście dni. Rywala na razie nie znamy, ale jest jakiś pomysł. Podobno tam jest, jest już zaklepany rywal, natomiast czekamy z ogłoszeniem, tak?
No tak, już tam rywal jest zaklepany od miesiąca bodajże, ale tam było jeszcze dużo innych propozycji, ale no niestety nikt nie chce za bardzo podjąć rękawic. Być może chodzi o, o kwestie finansowe, no bo jestem dość wysoko notowany w rankingu. No i na tym poziomie na pewno y, rywale, którzy są gdzieś w pobliżu <clears throat> mojego miejsca, dużo więcej płacą pewnie niż, niż tutaj są propozycje, także no muszę czekać po prostu na, na swoją szansę i, ale myślę, że ten rywal, który, który jest gdzieś tam zaklepany, yy, wcale nie jest, nie jest, nie jest zły, na pewno umie boksować, jest doświadczony, przegrywał z dobrymi zawodnikami na punkty, nie przegrywa przed czasem, także mam nadzieję, że, że odważnie wyjdzie do, do walki i też da mi kilka rund i jakieś doświadczenie zdobędę, jakieś będę mógł wyciągnąć wnioski. No a mam nadzieję, że już następna walka gdzieś będzie na trochę wyższym poziomie i, i do tego już się szykuję i mentalnie, i, i, i fizycznie, także, także jestem dobrej myśli i mam nadzieję, że, że po tej walce, tak jak pan Andrzej Wasilewski powiedział, gdzieś tam już będę mógł y, mieć większe wyzwania o jakieś międzynarodowe tytuły.
Mhm.
Także pracujemy i, i czekamy na, na swoją szansę.
Mhm. Dla ciebie to będzie taka walka też na przetarcie, tak? Bo no to jest, mówi o tych walkach na przetarcie, ale to jest faktycznie walka na przetarcie, no bo wracasz po poważnej kontuzji, po operacji, jak ta ręka, powiedz.
No kurczę, myślałem, że to szybciej trochę będzie trwało, ale jednak te, te ciosy sierpowe dopiero gdzieś tam zaczynam mieć przebłyski tego, że czuję, czuję to uderzenie, to ułożenie przede wszystkim ręki, tak? Bo gdzieś, gdzieś przy, przy, przy tych, przy tych ciosach wcześniej, kiedy towarzyszył mi ból, skracałem troszeczkę ten sierp, a jego trzeba bić tutaj o, tak?
Mhm.
Pełnym, pełną rotacją. I tutaj co prawda te mięśnie wszystkie w barku cały czas gdzieś się odzywają i nawet teraz, o, jak robię taki ruch, to czuję tutaj zakwas, nie?
Mhm.
Bo, bo po prostu mięśnie uczą się nowego ułożenia tej ręki, skręt biodra. Tutaj też czasami, czasami gdzieś w kapturze towarzyszy mi jakieś, jakieś takie, takie zakwaszenie, naciągnięcie, no bo to jak się okazuje nie pracowało, nie pracowały te mięśnie długi czas.
Mhm.
No i co, no uczę się na nowo wszystkiego, tak? Także
No, trener Jura mówił, że czasami ci jeszcze włącza się ten stary taki sierp, czyli ten, ten skóry są...
no, no właśnie on się, on czasami mi się włącza ten nowy, a, a stary cały czas gdzieś tam yy, właśnie, właśnie mi towarzyszy, te, te ułożenie ręki, ta pamięć mięśniowa gdzieś, gdzieś po prostu mózg yy, dalej yy, szuka, szuka jak gdyby rozwiązania, żeby nie bolało, i, i, a to już nie boli, bardziej boli mnie, mówię, mięśniowo tutaj te partie mięśni, które nie brały udziału w, wcześniej w, w, przy uderzaniu ciosów.
Aha.
No i co, no uczymy się, dlatego tutaj myślę, że ten rywal, który, który gdzieś tam jest, gdzieś jest planowany już od, od już ponad miesiąca, tak, tylko tam różne są inne pomysły, ale, ale ten rywal podobno cały czas jest zaklepany i, i, i to jest solidny rywal, to nie jest żaden tam trzysta czy pięćset na świecie, tylko to jest tam powyżej chyba setnego miejsca w rankingu, także też nie sto dziewięćdziesiąty, tak, tylko ta pierwsza powiedzmy sto dwudziestka. No i myślę, że doświadczony zawodnik i da mi kilka rund. I przede wszystkim wyjdzie do walki odważnie, tak, gdzie będę, będę mógł też rozwinąć skrzydła. Nie na zasadzie tak jak na przykład z Ajetowiczem, że on po prostu e, to jest zawodnik, który, który boksuje na błędzie przeciwnika i on, on jak gdyby na siłę nie chce wygrać walki, tylko kiedy będzie miał okazję, kiedy się nie da mu stworzyć tej okazji, to on po prostu ładnie przegra na punkty, nie da sobie zrobić większej krzywdy. No ale też zawodnik, który z nim zboksuje, nie będzie mógł rozwinąć skrzydeł, tak jak ja w tej walce. No ja, ja w, jestem tego zdania, że, że muszę boksować w taki sposób, żeby jak najmniej zdrowia stracić w ringu. Wiadomo, nie, nie, nie pasywnie, ale na tyle, na ile pozwala mi przeciwnik, tak? Jeżeli przeciwnik pozwala mi na, na, na to, żeby boksować na pełnym dystansie, no to boksujemy na pełnym dystansie. Jeżeli jest odważny, tak jak, tak jak na przykład Suchocki przyjechał po wygraną i, i nawet potrafił się w dziewiątej rundzie otworzyć i, i złapałem gdzieś go lewym sierpem i skończyłem walkę.
Mhm.
Także to mówię, tutaj wszystko zależy od przeciwnika.
Mhm.
Ja staram się dostosowywać do, do, do stylu przeciwnika i boksuję tak jak, tak jak przeciwnik mi pozwala. Yy, chyba że, że, chyba, że się walkę przegrywa, tak? No to wtedy trzeba zaryzykować, ale kiedy walkę się prowadzi, to myślę, że, że lepiej, lepiej przeboksować się na punkty, żeby następne, żeby zachować zdrowie na kolejne pojedynki, tak? Także tutaj e, cały czas, cały czas mądry boks i, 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 i wygrana, wygrane i po prostu e, boksowanie na najwyższym poziomie i przede wszystkim mądre boksowanie, tak? Bo, bo na hura, no to, to niestety może się to źle skończyć, a, a wielu zawodników już skończyło e, w taki sposób, że nie powróciło do, do, do kariery nawet, nawet po przegranej, także, także boksujemy cały czas z głową i idziemy do przodu. Przede wszystkim chciałbym zdobywać doświadczenie na sparingach, tak, no bo, no bo tutaj wiadomo, że teraz ciężko jest z dobieraniem sparring partnerów przez te obostrzenia wszystkie.
Ale podobno jakaś opcja jest, jakiś pomysł jest ciekawy, tak? Wyjazdowy.
No, Złapałem kontakt na Instagramie z Craigiem Richardsem, który ostatnio z Bivolem boksował i zapytałem go po prostu, czy, czy byłby chętny na, na jakieś sesje sparingowe. No i wstępnie jestem dogadany, że po tej walce trzydziestego maja mam się do niego odzywać, bo on teraz też zapewne ma chwilę przerwy. No i mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie i takie, takie sparingi będą gdzieś tam y, utwierdzały mnie w tym, czy, czy mam szansę zdobyć coś poważnego, czy walczyć o te, o te najwyższe tytuły, czy po prostu jeszcze daleko mi brakuje i, i po prostu będę musiał gdzieś tam swoją karierę toczyć i swoje marzenia postawić gdzieś tam w jakieś, na jakieś poprzeczce, której nie przeskoczę, ale mam nadzieję, że, że takie sparingi dużo mi dadzą i, i wyniosę z nich dużo doświadczenia i one później będą procentowały w walkach właśnie z, z czołówką światową.
Mhm. A jak teraz sparingi idą, bo obserwowałem cię tutaj na tarczy, to jest i dynamika i siła naprawdę duża. Tej kontuzji w zasadzie nie widać, a jak to wygląda na sparingach?
No robię po dziesięć dwanaście rund z dwoma, z dwoma sparring partnerami. Zmieniają się co dwie rundy. No nie mają lekko na pewno, także, yy, także przerabiamy pewne elementy, tak? Nie tylko, nie tylko jak gdyby takie boksowanie pasywne, ale też czasami przyjmuję dużo na gardę, na blok, po to, żeby gdzieś tam oswoić się z tymi ciosami, no bo jak wiemy, no nie, jak się nie przyjmuje w ogóle ciosów, to potem na walce przyjmie się jakieś ciosy i, i siłą rzeczy organizm wariuje i, i po prostu jest zaskoczenie i czasami to może wytrącić całkowicie z równowagi, także czasami warto troszeczkę poprzyjmować na tych sparingach, po to są sparingi, żeby przerobić pewne elementy. I tak też robimy, także jeden sparing na przykład taktycznie zakładam sobie, że będę przerabiał to, a na następnym sparingu nie pozwalam na przykład nic robić, tak, boksuję tak jak trzeba, także takie urozmaicenie, żeby, żeby być gotowym na, na każdą z opcji przeciwnika, z którym wyjdę do ringu.
Jeszcze zapytam o freak fighty, bo na tej gali będzie, będą gale freak fightowe, ty nie jesteś chyba fanem takich rozwiązań.
Nie, wiesz, mnie to w ogóle tam nie interesuje, no to mówię, ja już powiedziałem wcześniej, dla mnie to tak, takie jak pokaz, pokaz, yy, yy, pokaz tańca między walkami, także jak dziewczyny wychodzą i tańczą z pomponami, tak tutaj wyjdą jacyś chłopacy i będą tam się bili, no, no jeżeli to przyciąga kibiców i, i komuś się to podoba, no to, to okej, no ale, ale jeżeli to ma być jak gdyby główna atrakcja, a, a walki, walki prawdziwych zawodników mają gdzieś z, zboczyć, zboczyć z toru, no to, no to, to nie wiem, czy to jest taki sens, no to, to, to chyba nie idzie w parze z poważnymi, z poważnym widowiskiem sportowym, a bardziej, no tak jak sama nazwa wskazuje, freak fighty, także no co tu dużo mówić, ja tam w ogóle nie, nie, nie przywiązuję do tego uwagi zbytnio.
I, no, i godzę się z tym, no bo nie mam wyjścia, tak, no co mam powiedzieć, no to moje zdanie nie, nic wiele nie zmieni, także, także no nic nie poradzę.
Trzeba zrobić dobry boks po prostu.
No trzeba po prostu wyjść i pokazać, pokazać swoje umiejętności, a jak gdyby nie utożsamiam się tam z, z, z tymi walkami, bo wiadomo, że chyba nikt, chyba nikt, kto przyjdzie na galę oglądać czy, czy Łukasza, czy, czy Artura, czy mnie, czy Mateusza Masternaka, no to, to jak gdyby tak samo będzie miał podejście do, do, do tych, do tych walk freakowych jak my.